To, co jest dzisiaj, oczywiście da się ulepszać i robimy tego co roku. W tym roku też dużo takich małych, różnych rzeczy, które ulepszają te ośrodki się zdarzyło. Ale potem muszą te ośrodki wykazać możliwość następnej rozbudowy, co oznacza, że musi rosnąć liczba narciarzy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To jest jedna strona, a druga strona, niestety jakiekolwiek przygotowanie inwestycji w górach, w parkach narodowych trwa 2-3 lata. Na przykład dzisiaj wiemy, że jakbym mógł przez to lato budować kolej z Bielej Pucie na Priechibu, to bym tego zrobił. Zrobiłbym tego, bo po prostu się pokazało, że jest to potrzebne, że ten twinliner jest dobrym rozwiązaniem, ale na wielkość Jasnej dzisiaj już niewystarczającym, to bym tego zrobił. Niestety pierwsza myśl była, że ta kolej nie pójdzie z Bielej Pucie na Priechibu, ale z Lučok na Priechibu. Tą myśl skasowaliśmy w zeszłym roku i powiedzieliśmy, nie, będziemy tego budowali z tego to i musimy rozpocząć EIA proces i wszystkie te rzeczy, może w 2018 będzie możliwe taką kolej zbudować. Co oznacza, że ta druga część jest, że mamy parę rzeczy, które wiemy, że potrzebujemy, ale jeszcze nie mamy zakończonych tych procesów przygotowawczych. Co oznacza, że w Jasnej to jest Biela Puć Priechiba i połączenie z południowej części Krupowa Kosodrewina.
Czyli jak gdyby dolna część gondoli, tak jakby gondoli.
Tak, dolna część gondoli na obu stronach Chopoku. A to jest, co dotyczy się Jasnej, co dotyczy się Tatrzańskiej Lomnicy, niestety ciągle nie mamy pozwolenia nawet od Urzędu Miasta na to drugie miejsce dołączenia do ośrodka. Tak zwana botanicka zahrada, to jest jakby jak się przyjeżdża od Żdiaru na początku.
Znaczy to jest tak w ciągu starej, całkiem starej kolei gondolowej, która szła, tak.
O, tak. Przedłużenie aż do drogi, bo oczywiście tam w środku pozostać.
Czyli tam w pobliżu hotelu Granda, tak.
Tak, właśnie start, Grand i do dolu.
Mhm.
Bo to jest rozwiązanie dla dwóch rzeczy. Po pierwsze, jest to rozwiązanie dołączenia do ośrodka. Dzisiaj Tatrzańska Lomnica już ma tyle osób w tych pikach, że to dojście do tego jednego parkingu robi się trudne, co oznacza, że chcemy to podzielić na dwie miejsca wejścia do ośrodka. To jest jedna rzecz, a druga rzecz jest to połączenie Grandu i całej części Tatrzańskiej Lomnicy, tej drugiej, jakby ski in, ski out. Jest tam więcej hoteli, które potem mogą do tego dołączyć, Tulipan i tak dalej będą.
No to jest takie tradycyjne centrum. Tatrzańskiej Łomnicy jest właśnie bliżej tamtej strony.
O, tak, dokładnie.
Takie tradycyjne, historyczne centrum.
Tak. Niestety nie ma pozwoleń.
bo tam trzeba zmienić plan zagospodarowania miasta, to się przeciąga i tak dalej, i tak dalej. Po tym jest jakby taki drugi plan, taki duży plan, to jest Smokowiec i połączenie Tatrzańskiej Lomnicy z tym. Tam myślę, że to jest takie, że my ten temat wrzuciliśmy.
Chodzi o kolej tą 3S.
3S. 3S połączenie pomiędzy Hrebienokiem i Skalnatym Plesem.
Tak.
Ten temat wrzuciliśmy w zeszłym roku, bo jest związany z dwoma rzeczami. Po pierwsze, Tatrzańska Lomnica na dziś jest wystarczająco dużym ośrodkiem na to, żeby ktoś sobie powiedział, fajnie, idę na urlop. Ale my musimy patrzeć 5, 10, 15, 20 lat do przodu. Musimy się wzorować na tym, co się dzieje w Alpach i widzimy, że te połączenia nie tylko, że nartami, ale takimi tymi systemami jak w Wagrainu, jak w Kitzbühelu, pomiędzy dwomi miejscami po prostu połączyli to też 3S, albo takie spektakularne, jak zrobili w Whistleru <laughs> pomiędzy dwoma górami, mają miejsce, to pokazaliśmy, gdzie jest możliwy rozwój. Oczywiście jest dużo ludzi, którzy tego potrzebują przemyśleć, zrozumieć, nawet być może naciśnięty, bo często jest to tak, że jak to się zdarzyło, że TMR przyszło do Tatr? No po prostu tak, że przez wiele lat już powinna tam być jakaś firma, która coś działa. Ale to dopiero jak to wszystko zaczęło padać, dopiero wtedy miejscowi i cała Słowacja sobie uświadomiła, okej, albo to będą takie te góry bez jakiegokolwiek ruchu turystycznego, albo ten miękki ruch turystyczny, albo po prostu powinniśmy ponownie zainwestować, bo po prostu tak nie będzie do nieskończoności na starych kolejkach możliwe jeździć. To jest troszeczkę podobna story do Kasprowego dzisiaj, bo do kiedy to tak może działać, jak to jest dzisiaj? Do nieskończoności to na pewno nie. I wtedy to się zdarzyło, to oznacza, że to jest taki projekt na takich 5 lat, ja bym to widział. Duża dyskusja taka, może nawet celonarodowa, jeśli to jest dobrze, jeśli nie, jeśli ten Smokowiec powinien być połączony, bo teraz na dzień dzisiejszy Smokowiec ma duży problem przez zimę, bo tam nie ma żadnego ośrodku. Wszyscy się ponajpierw szukają zamieszkania w Lomnicy, a dopiero jak już nie ma żadnych zamieszkań w Lomnicy, to idą wszyscy do Smokowca. Ale oczywiście ten Smokowiec i wszyscy przedsiębiorcy tam bardzo cierpią, jakby jest to trudna sytuacja dla nich. Na dzień dzisiejszy nie chcemy rozbudowywać jakby tego ośrodka gdzieś tam do góry, na szczyty i tak dalej. Po prostu wiemy, że ten ośrodek w Smokowcu będzie w większości niebieskie trasy, może tam jedna, dwie czerwone.
A też przestrzeń, którą ma, jest ograniczona, co oznacza, że nie chcemy budować małego ośrodka. Możemy zbudować małego ośrodka, połączyć jego z drugim średnim ośrodkiem i już to daje logiczną część ekonomicznie działającą, co oznacza, że jak mówimy o TMR-ze, może ktoś inny będzie chciał w Smokowcu zbudować małego ośrodka i my się nie bronimy, bo to tak naprawdę my tam mamy dzisiaj tylko tą na Hrebienok i Jakubkową Lukę, ale po prostu jakby ktoś chciał, to spokojnie i widzi w tym sens, ale dla nas to nie ma sensu, nie widzimy sensu tego budować takiego ośrodka tylko dla Smokowca, widzimy sensu zbudować ten ośrodek i połączyć jego z jakby Tatrzańską Lomnicą.
A
Ja myślę, że krzesło na Lomnickie Sedlo jest dla stoku, który jest czarny, jest dla sportowych narciarzy, jest dla dobrej pogody. Jak dobrej pogody nie ma, może tam być krzesło z bąbelką i tak tam nikt nie będzie jeździł, bo tam jest mgła, jest to trudne. Tak naprawdę się pokazało podczas tych 8 lat, co prowadzimy ten ośrodek, albo 9, że to rozwiązanie, które zrobiliśmy z tą modernizacją starego krzesła, to, że 1/3 jest już naśnieżana, jest na dzień dzisiejszy ok. Może będzie kiedyś naśnieżanie aż do góry, to nie mówię, że nie, ale na dzień dzisiejszy to nie jest w planie, ale może być. Ale zamiana krzesła na większą przepustowość dzisiaj nie jest możliwa, po prostu ten stok nie jest tak szeroki, albo ten, który możemy jakby z ratrakami jakby zabierać, nie jest tak szeroki, żeby tam zrobić krzesło na 2400 osób.
przygotowywać
To jest co do Lomnickiej Przeleci i co dotyczy się gondoli tej pierwszej części.
dolnej.
Mamy, jakby pracujemy nad projektem, kiedy ta kolej nie pójdzie w tym samym korytarzu jak dzisiaj, ale troszeczkę obok tego, żeby doszła aż do centrum tego nowego Lomnicy, tam, które taki plan jest Lomnica Centrum, tak, koło Kukuczki, koło Humna, tak, tam, żeby odtąd był początek.
Tam koło Kukuczki, tak. Humna, koło Humna. Mhm.
Na dzień dzisiejszy jeszcze nie jest potrzebna ta budowa, bo ta stara kolej, jak jest taka normalna pogoda albo jest off-season, wystarczy. Jak jest season, włączamy też to krzesło, które jest obok. Także myślimy, że powinniśmy raczej dać pieniądze do ścierku niż do gondoli, która Myślę, że jeszcze parę lat może tutaj tym kierunkiem pójść, ale na pewno może się zdarzyć, że będzie jakieś duże uszkodzenie i będzie trzeba włożyć wiele pieniędzy i powiemy po sobie, to nie ma sensu, raczej zrobimy tej nowej kolei.
A w Szczepskim Plesie? Bo była planowana też budowa kolei tam w Szczepskim Plesie i ona jak gdyby tak zniknęła nagle.
Tak. Szczepskie Pleso miało taki duży plan, to się nazywało Rieczawi, to byli trzy koleje, które ten program przygotowywała inna grupa przedsiębiorców. Niestety nie powiodło się im to przywieźć, nie powiodło się im to jakby te decyzje odzyskać. Nawet to uszkodziło bardzo Szczepskiemu Plesu, bo po prostu dzisiaj trudno przyjść i powiedzieć, ok, im to nie daliście i TMR-u, to dajcie. To jest po prostu, każdy powie, no a dlaczego? Co oznacza, że te Rieczawy, które dla mnie były takim sensownym rozwiązaniem dla Szczepskiego Plesa i ta nasza kolej, którą chcieliśmy budować, była właśnie po to, żeby połączyć te Rieczawy z tym ośrodkiem, który jest dzisiaj i uzupełnić to. Niestety to nie ma miejsca. Pracujemy nad planem zastępczym na innej części tego Szczepskiego Plesa. Dzisiaj jest się za wcześnie mówić wszystkie szczegóły, bo sami mamy jeszcze dosyć dużo pracy i nierozwiązanych rzeczy, bo troszeczkę tam trudny teren, ukształtowanie, żeby to wszystko działało, ale wierzę, że się nam uda to jakoś w przeciągu półtora roku zakończyć tę pracę i spróbujemy odzyskać na to EJE. Będziemy widzieli, jak to się uda.